Cześć, nazywam się Norbert, jestem z Bractwa Miłosierdzia Świętego Brata Alberta. Bardzo się cieszę, że mogę do Was mówić. Bractwo Miłosierdzia walczy przede wszystkim z wykluczeniem społecznym. Zajmujemy się osobami, które są skrajnie ubogie, są na krawędzi już bezdomności oraz tymi, którzy już w tą bezdomność wpadli. Nasze podstawowe zadanie to jest po pierwsze nie dopuścić tych, którzy znajdują się na krawędzi, do tego, żeby znaleźli się w sytuacji osoby bezdomnej oraz jak najszybciej ratować tych, którzy już bezdomnymi stali się. Nie wiem, czy wiecie, że taki okres, kiedy można dosyć szybko uratować osobę, która jest w bezdomności, to jest 2-3 lata. Później zmiany w psychice są na tyle duże, że to już jest wieloletnia walka o człowieka. Bractwo jest przede wszystkim znane z tego, że prowadzimy kuchnię dla bezdomnych, kuchnię Brata Alberta oraz schronisko na Dolnej Panny Marii. Ale tak naprawdę musicie wiedzieć, że to jest tylko element systemu. Przede wszystkim staramy się stworzyć kompleksowe programy pomocy. Kuchnia i schronisko są to takie elementy, które zapewniają podstawowe potrzeby. Nie można rozpocząć pracy z człowiekiem, nie można zacząć ratowania go, jeżeli najpierw nie zapewni się schronienia, żywności, bezpieczeństwa. I wtedy dopiero, kiedy poczuje się bezpieczny, można zacząć z nim pracować i można pomóc mu, wyciągając go na kolejne etapy naszych programów. Takimi etapami są chociażby ośrodek aktywizacji społecznej i zawodowej w Bystrzejowicach Trzecich. Tam ludzie, którzy już zdecydowali się, że chcą zmienić swój los, trafiają, pracują, nabywają nowe umiejętności albo odtwarzają te, które kiedyś mieli. I tak naprawdę przygotowują się do wyjścia w samodzielne życie, do powrotu do społeczeństwa. Tworzymy też miejsca pracy. Mamy przedsiębiorstwa ekonomii społecznej, między innymi Bar Mieszczański na ulicy Zielonej 3, bardzo fajna restauracja, zapraszam Was wszystkich, oraz dotychczasową stołówkę Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego, czyli Mensa Akademika. To też jest przedsiębiorstwo Bractwa Miłosierdzia. To jest przedsiębiorstwo ekonomii społecznej, co oznacza, że wszystkie zyski, które są generowane przez tą stołówkę, idą na walkę z wykluczeniem społecznym, idą na walkę z bezdomnością.
Co jest istotne, musicie mieć świadomość jednej rzeczy, że nawet udział w takiej akcji zbiórki żywności ma dla nas kolosalne znaczenie. Kolosalne. Z tego względu, że tak jak mówiłem, nie można rozpocząć pracy z człowiekiem i pomóc mu tak naprawdę, jeżeli on jest głodny, zmarznięty. Musimy najpierw zapewnić te podstawowe potrzeby i mam nadzieję, że nam w tym pomożecie. Ja trzymam za Was kciuki, życzę, żeby akcja się udała i mam nadzieję, że się zobaczymy niedługo. Dzięki Wam wielkie.